Witajcie kochani, mamy ostatni dzień września. No wrzesień dobrze byłoby spuentować jakimś wygranym kuponem w końcu, prawda? Udało się tak, że nie trzeba wpłacać znowu, choć no forma słaba, forma sasinowa muszę powiedzieć ostatnio. Ale jako że Ajax dał dupy, ale dali dupy jeszcze bardziej jego kibice, to mimo że dokończyli, no to i tak mi nie zwrócili pieniążki, także zaczynamy. Zrobimy jeden kupon taki, dzisiaj bez dubelka, dzisiaj bez dubelka. Robimy jeden, ale taki jeden dobry, po co robić więcej kiepskich. Zacznijmy od angielskiej. Aston Villa Brighton, BTS-ik? BTS-ik. 1,40. Nie, coś nie ufam. Coś nie ufam. <clears throat> Dobra. Dobra. Everton. Luton się pałę. Luton się pałę. Everton też się pałę, nie? Dobra, ale Luton się bardziej. No, Everton się mniej niż Luton się też. Radywizja. Coś tutaj nic nie. Almere się pałę. Almere miasto imigrantów. Ale Alistair Overeem jest stamtąd. Więc uważajcie. Lepiej uważajcie. Niemiecka, niemiecka. Nic tu. Ale druga na pewno coś da. Druga coś da. <clears throat> No, Holstein jak zwykle. Kurwa, 1,12 niech spierdalają. <laughs> A za? Za. A za 1,25. No i to już jest kursik. Lubisz? Nie, pierdolę ten kurs. Się spierdolą. Widzicie, ja dzisiaj mam schizofrenię jakąś. Bez żadnych takich 1,25 dzisiaj. Dzisiaj dajemy spokojne 1,40. Hiszpania. 1,40 spokojne i Rayo za 2,10. No dobra. Dobra, daję taki kupon za 3. Nie za 5. Przez to, że Rayo taki kursik, to... No widzicie, dzisiaj filmik krótki, kupon krótki. Oby dzień był długi, chociaż też 19 już pewnie ciemno będzie. Parę rzeczy do zrobienia. Trzeba pościel chyba kupić nową. Serdecznie Was pozdrawiam i naprzód kołbacz, o. Ciekawe, zobaczymy tylko jeszcze, czy kołbacz jest. Śmiem wątpić, bo pewnie jest tylko pierwsza Liga Max. No ale co tam.
O, jest trzecia liga. Czarni Polaniec i chuj. O ty, nawet jest tego, na trzecią ligę masz nawet więcej niż tylko... Już można coś poustawiać. Aha, ale ta trzecia liga to jest pewnie... Czyli druga tak naprawdę, myślę. Gdzie ta Polska? Nie, no trzecia liga normalnie. No to jeszcze dwa awanse i <laughs> robimy pieniążki. Wieczysta. Parę rzeczy jest na tej azjatyckie linie. No dobra. Pozdrawiam was, miłego weekendu życzę. Nie upijcie się za mocno, ale najlepiej nie upijcie się w ogóle, nie bierzcie narkotyków. Polecam się wyciszyć troszeczkę. I miłego.